Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez prąd za darmo, niestety droższe użytkowanie aut i niebezpieczne leki odchudzające. Zapraszam. Panie, dają prąd za darmo. W Norwegii jest prąd za darmo. Dzisiaj mieszkańcy południowo-wschodniej i południowo-zachodniej Norwegii, czyli między innymi Oslo czy Bergen, nie płacą za prąd, ponieważ zbiorniki są tak napełnione ze względu na Hansa, który poza tym, że uczynił duże zniszczenia, między innymi zalał drogi czy zniszczył mosty, napełnił również zbiorniki wodne. Dlatego produkcja ta prądu jest maksymalnie tania. Obecnie cena kilowatogodziny kosztuje albo zero, albo nawet poniżej zera i dlatego mieszkańcy nie płacą. Właściciele samochodów elektrycznych muszą niestety przygotować się na duże, a nawet bardzo duże wydatki, ponieważ prawdopodobnie od roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego norweski rząd wprowadzi nowy podatek. Obecnie korzystający z samochodów spalinowych, tankując benzynę czy ropę na stacji, automatycznie w cenie litra takiego paliwa płacą podatek, którego nie płacą właściciele samochodów elektrycznych, a jako że aż osiemdziesiąt procent, a nawet ponad osiemdziesiąt procent wszystkich nowych sprzedawanych w Norwegii samochodów to samochody elektryczne, dlatego rząd musiał coś z tym faktem zrobić i zrobi, wprowadzi nowy podatek. Obecnie właściciel samochodu elektrycznego mieszkającego w Bergen albo w Oslo lub okolicy Bergen lub Oslo płaci rocznie około pięć tysięcy podatku, pięć tysięcy koron takiego podatku. Po zmianach będzie to ponad piętnaście tysięcy koron przy takiego podatku. Jeszcze gorzej będzie w przypadku aut elektrycznych, ale ciężarowych. Teraz obecnie jest około dw-, obecnie jest około dwieście tysięcy koron, a po zmianach będzie ponad czterysta czterdzieści tysięcy koron. Także niestety zmiany nie idą najlepsze, ale cieszmy się tym, co mamy. Norwegia ma opinię państwa, w którym podziały ze względu na płeć są niewielkie lub nawet żadne. Możesz zostać kimkolwiek chcesz, kimkolwiek będąc. Nawet możesz zostać księdzem, będąc kobietą. Niestety nie jest tak w przypadku partii politycznych, ponieważ tylko trzydzieści trzy procent kandydatów w nadchodzących w Norwegii wyborach to kobiety, kandydatów na listach. Jeszcze inaczej jest w przypadku partii politycznych. Najbardziej sprawiedliwa, czyli fifty fifty, jest norweska lewica, gdzie kobiet jest prawie pięćdziesiąt procent, a dokładnie czterdzieści siedem procent. Najgorzej wypada Nomen Omen Partia Postępu, gdzie kobiet jest dwadzieścia cztery procent. Z kolei w Polsce w obecnym parlamencie kobiety stanowią dwadzieścia osiem procent wszystkich posłów. Najbardziej sprawiedliwie jest w lewicy, gdzie kobiet jest prawie pięćdziesiąt procent, podobnie jak w przypadku Norwegii. Najmniej sprawiedliwie ze względu podziału na płeć jest w Koalicji Polskiej, gdzie kobiet jest tylko wśród członków, kobiet jest tylko osiem procent. Także Koalicja Polska reprezentuje stare i sprawdzone szlacheckie zwyczaje, gdzie kobieta za dużo do powiedzenia nie miała.
I jako że mamy poniedziałek, przygotowaliśmy dla Was po raz kolejny kącik świadomego waluciarza, czyli osoby, która zarabia w koronach norweskich, a wydaje jak chce, w koronach, złotówkach czy na przykład w krypto. I tak, niestety kurs korony w stosunku do innych walut znowu się obniżył. Ale więcej szczegółów rzetelnie opisanych znajdziecie oczywiście w naszym artykule, do którego przeczytania serdecznie zapraszam. Ostatnio wspominałem, że Norwegowie odchudzają się na potęgę. W tym roku sprzedanych zostało już ponad siedemset tysięcy opakowań leków odchudzających. Niestety poza zmianami hormonalnymi w głowie, które oddziałują tak, że człowiek czuje się syty i nie chce się mu jeść kolejnej paczki paluszków, kolejnego litra lodów, czy na przykład burgerka, to niestety zmiany są również wywoływane w innych polach. Jako że coraz więcej osób stosuje takie leki, coraz więcej osób zgłasza się również do lekarza. Niestety taka zmiana hormonalna wywołuje również samookaleczenia i nawet próby samobójcze. Obecnie norwescy, ale i nie tylko, bo szerzej europejscy lekarze badają to zjawisko i sprawdzają, czy leki będą bezpieczne. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!